Cześć, witam wszystkich słuchaczy Radia Z. Dzisiaj TikToki, znowu upokorzenie. Zapraszam, rozsiądź się wygodnie i razem pośmiejmy się w ten wieczór.
Zrobiłeś się ostatnio za bardzo toksyczny.
Nie zrobiłem się toksyczny. Nie zrobiłem się toksyczny, debilu jebany. Zamknij tą pizdę, kurwo jebana.
<laughs> Okej.
Zamknij tą pizdę, ty kurwo jebana internetowa.
Słuchacze Radia Maryja, stop hejtowi. A co jak Dawid Jasper naprawdę stałby się toksyczny? Fajne, zobaczcie, jak te roboty jednak już... Technologia, tak powinno właśnie wyglądać życie, że po prostu ludzie pracują i tak właśnie roboty działają, no. Aż chce mi się dziecko zrobić.
Facet chce się pozbyć kota, wywożąc go 4 ulice dalej.
Mhm.
Przychodzi do domu, a kot siedzi na wersalce. Wywozi go dalej, ale kot znowu wrócił. Facet wywiózł go za miasto. Po chwili dzwoni do domu, do żony i mówi: jest z tobą kot? Jest, a co? Daj mi go do telefonu, bo się zgubiłem. <laughs>
Nie wiem, jak wy macie ze zwierzętami, czy mówicie, o jaki słodki kotek, czy właśnie tak w ogóle nie macie uczuć. Na przykład u mnie tata za bardzo nie ma uczuć tak do zwierząt, bo jest wychowany na wsi. I rzeczywiście też miałem takie sytuacje, że no nie dzwonił do kota i nie mówił, że się zgubił, ale rzeczywiście wywoził na przykład 15-20 kilometrów gdzieś i ten kot wracał. Oczywiście wywoził do rodziny, tak? Pozwól, że przeszkodzę ci na chwilę. Posłuchaj, jeśli tak jak ja masz u siebie w CS-ie masę jakichś skinów śmieciowych, którymi po prostu nie grasz, mogą to być jakieś skrzynki, naklejki, cokolwiek, nawet skiny, które wypadają ci na koniec meczu, to pamiętaj proszę, że możesz je wszystkie sprzedać i otrzymać za nie prawdziwe pieniądze, którymi będziesz mógł sobie zrobić, nie wiem, jakieś zakupy w sklepie, kupić buty, cokolwiek innego. A skoro i tak tymi skinami nie grasz i tylko zalegają ci w ekwipunku, no to co ci szkodzi nie zarobić parę złotych. A więc logujesz się na Skin Kantor, wybierasz, czego chcesz się pozbyć, potem wybierasz, gdzie chcesz dostać pieniądze i teraz ważna rzecz, bo jeśli użyjesz kodu MATEO, kodu promocyjnego, to dostaniesz plus 5% więcej do pierwszej transakcji, czyli fajny bonus, tak? Potem klikasz wypłać, czekasz około 5 minut i masz kasę na swoim koncie. To tyle. Aktualnie w Polsce Skin Kantor jest jedną z najbardziej popularnych stron do właśnie sprzedaży skinów i jest też po prostu sprawdzona. A teraz, skoro cena wszystkich skinów i tak idzie mocno w górę przez CS-a 2, to w sumie po co trzymać dalej te skiny w ekwipunku, którymi i tak, i tak nie grasz, tak? Teraz moim zdaniem najbardziej opłaca się je sprzedać. Link do stronki w opisie, także sprawdzajcie śmiało, a my przechodzimy do dalszej części filmu.
Czy Mini Mike jest zamieszany w tą sprawę? Wiesz co, on w tamtym czasie chyba jeszcze był mały. Czy Mini
<laughs> No, Mini Mike nie jest zaangażowany w Pandora Gate, no bo w tamtym okresie był mały. To sobie zapisałem, żeby to wykorzystać i powiedzieć to do mojej dziewczyny. I powiem wam, że jej reakcja była naprawdę, no nie wiem jaka, bo jeszcze to czeka na wykorzystanie. No to po prostu zaznaczyłem, bo dupa jest, nie? <laughs> Za chwilę wam coś powiem, tylko musi znowu widać Young Leosie. O właśnie, ja to oglądałem 3 razy, nie? Przyglądałem się z bliska i doszedłem do wniosku, że to chyba są leginsy i to nie jest skóra, ale nie jestem pewien.
Jeju, miałem po prostu mód na szony, no. <clears throat> No tak jak mówię, to było tego samego dnia, bo miałem wtedy mód na szony.
Żebyście nie skończyli tak jak Alf. Nie! Myjcie kurwa zęby, bo wam wypadną.
O, słuchajcie, jak podoba wam się na przykład koszulka Isamu, która jest żółta, to nie wiem, czy wiecie, ale BMW M4 Cabrio, który jest do wygrania w loterii Isamu, też jest żółte. Jak ktoś chce, może wpaść na gigafura.pl, nie? Tak tylko dla przypomnienia, bo bardzo lubię Isamu, więc <laughs> może akurat ktoś się tak zdarzy, że oglądał TikToki na moim kanale, wykupi jeden los, bo pomyśli, a 40 zł czy 30, co mi szkodzi i naprawdę ktoś z tego filmu będzie miał ten samochód, ale dobra.
Nieznani raperzy, o których niebawem usłyszysz, część piąta.
No bo jeszcze będzie dobrze, jeszcze ją
Ćwiku! To jest gościu, który mnie ogląda i też donator. I powiem wam, że jestem ogólnie zdziwiony, że ludzie tak jak oni, zobaczcie, z takiego jeszcze podziemia, jakby to nie jest złe. I tak się zastanawiam czasem, od czego to zależy, że czasem takie piosenki mają po 30 milionów wyświetleń, a niektóre 5000. Tego TikToka wysłałem dla taty, bo chciałem mu pokazać, że zobacz, ile ludzi ma kostkę brukową na podwórku, tak jak ona, nie? No zobaczcie. A my dalej normalnie tylko kamienie, nie? Ja mówię, zobacz tato, zobacz jaka duża kostka, że trzeba też sobie założyć, bo to jest wygodniejsze dla samochodów i tak dalej. O kurde, dobra. Trawy też nie mam skoszonej, nie? Teraz, więc mówię, tato, no zobacz, a tu mają znowu równą trawę, no jednak trzeba dbać, trzeba dbać, bo to jest wizytówka wokół domu, tutaj skoszona trawa, kostka i tak dalej. Ja. Tu piosenka mi się podoba po prostu, no bo Natsu to już tam wszyscy widzieli nawet i bez tego. Bez okularów, więc też piosenka fajna, nie? O, o, o. Aha. To jest takie wspomnienie do przyszłości, tak? Nie będę robić zdjęć, jakichś durnych zdjęć nie będę robić. A tutaj nagle w bajce robią zdjęcia, nie? Pada deszcz, dziś się nie spotkamy. W zdjęciu dupy, żeby przyjechał. A tutaj w deszczu. Wiecie co, ogólnie nie lubię takich TikToków, bo zobaczcie, że tutaj jest taka ogromna... Inaczej, no myślę, że wiele osób nie zrozumie tego przekazu, bo rzeczywiście tutaj jest pokazane to, że nie powinno być tak, że jakiś deszcz czy ocena innych ludzi powinna nam przeszkadzać w budowaniu relacji, ale kilka osób sobie może pomyśleć, że nie wiem, jak moja druga połówka nie chce ze mną pobiegać w deszczu, to znaczy, że coś jest nie tak, no bo tutaj obejrzy takiego TikToka, nie? A może po prostu, nie wiem, zwyczajnie nie ma ochoty, albo jest ktoś przeziębiony i tyle. Więc trzeba to jednak mimo wszystko brać chyba tak z przymrużeniem oka.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Boxdel. Ja chcę tylko powiedzieć, że ja żadnych kabli nie gryzłem i proszę mnie o to kurwa nie podejrzewać, bo cały wieczór spędziłem na znieczuleniu od dentysty, ponieważ bardzo
No teraz na pewno nikt Boxdela nie będzie posądzał o to, że mógłby jakieś kable gryźć, bo przede wszystkim nie będzie miał do nich dostępu.
Co jest trochę smutne w sumie, ale nie jestem tutaj od wydawania swojej opinii, także słuchajcie, bardzo wam dziękuję. Oczywiście bierzcie ten cały film z takim przymrużeniem oka, bo jestem tutaj turbo sarkastyczny. Chciałbym po prostu może komuś z was poprawić trochę humor, jeśli ktoś przyszedł, nie wiem, ze szkoły albo z pracy i po prostu już ma dość, to może zobaczyć, że można mieć na przykład krzywe zęby jak ja i tyle, nie? Dobra, także dzięki wielkie za dzisiaj, widzimy się już jutro na tym kanale, trzymajcie się i pa pa. Słuchajcie, założyłem nowy kanał, który docelowo będzie moim głównym kanałem i będzie tam dużo mocniejszy content i nie będzie tam gier. Więc jeśli chciałbyś albo chciałabyś mnie zobaczyć z troszeczkę innej strony, to link masz w opisie, możesz sobie zasubować. A pierwszy naprawdę bardzo mocny film pojawi się 5 listopada, czyli w niedzielę o godzinie 15.